Nastolatki, odcinek ósmy. Ciekawe, kiedy dziewczyny przyjdą. <clears throat> Nudzi mi się tutaj bez nich. Ach, pogadałabym z kimś na Facebooku. Ała. Mm! Ale nie ma to sensu, bo one zaraz powinny przyjść, więc... <clears throat> Proszę. Hejka. Y, ała, musisz tak wszystkich przewalać? A gdzie twoja walizka? Y, wiesz co, umówiłyśmy się z dziewczynami, że ym, ta Diana weźmie walizkę z, ubrania, z ubraniami, tak? Nie, wa, wa, Diana weźmie walizkę z jedzeniem, a ta jej przyjaciółka weźmie z ubraniami naszymi. Ała. Aha, no to rozgość się. Mm, poprzeglądam się w lusterku. Nie ma sprawy. Piękna jak zawsze. Proszę. Hejka. Gdzie twoja walizka? Aha, zapomniałam jej. No ale z was są dziewczyny, no po prostu super. No zapominacie walizki i jeszcze... No właśnie, no. Żal. Naprawdę, żal, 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 żal. Kurczę. Jestem. Ale ty miałaś wziąć walizkę z ubraniami. Nie, z jedzeniem. Okej, położę ją tutaj, dobra? Dobra, rozgość się. Ale wygodne łóżko to twoje? Nie, mojego brata. A gdzie jest twój brat? A poszedł do swojej dziewczyny. Chociaż raz jesteśmy wolne. E, sorry, że nie zapukałam. A nie, no nic się nie stało. Połóż te ubrania tam. Okej. To co, dziewczyny? Mm, impreza? No, nie wiem, może wejdziemy na Facebooka. No, okej. Czekajcie, tylko wezmę, bo mam laptopa. O, ała. Gdzie sobie siadamy, dziewczyny? Y, o, i wziąłam jeszcze twojego laptopa. Okej. Dasz mi go? Trzymaj. Masz taki sam laptop jak mój były chłopak. No, to fajnie. A ja będę mogła na twoim laptopie, a ty na swoim laptopie swojego bracia, brata? No tak, po, oczywiście. Yy, ała. To co robimy? Może najpierw się przebierzemy w piżamy. Okej, no to ja wezmę swoją piżamę. Ała ja. To twoja podłoga jest jakaś nierówna. Tak, wiem. Mm, wezmę sobie, wiesz co? Ja zawsze w tym śpię. O.
<clears throat> Jestem trochę kaszląca. <coughs> Nawet bardzo. No to się przebierajcie. Mm, moja piżama to ta. Mhm. A ja nie wiem, czy wzięłam w ogóle piżamę. To jest moja piżamka. Ja się tutaj będę... Okej, a ja nie wiem, czy wzięłam piżamę. O kurczę, chyba nie wzięłam piżamy. E, nie, nie, ty wzięłaś, wzięłaś, położyłaś tylko do, do szuflady z mojego łóżka. A no przecież. O. Przebierajcie się już. No, przebierajcie się. Okej. Ja już jestem przebrana. No, dobra. Ja się wstydzę. No weź, my jesteśmy twoimi przyjaciółkami. No przebierz się. No dobra. Już się przebieram. Dobra, przebrałam się. Co robimy? No, na laptopie. <clears throat> Dobra, tylko wyjmę krzesła spod biurek. O. Dobra, dziewczyny, rozgośćcie się. <clears throat> Okej. Ej, a, a, Frania, a co jeżeli twój chłopak przyjdzie? Hmm, tw- chyba brat. Tak, tak, brat. Ała. Ej, nic się nie stanie. Nie wiem, czy on w ogóle, no wiecie. Nie wiem, czy on w ogóle przyjdzie. Proszę. Kawę. Ała, kto to? Siostra... Y, co one tu robią? Mówiłam ci, nocują dzisiaj u mnie. Miałeś iść do swojej dziewczyny. Tak, zerwała ze mną. Y, możesz się posunąć. Ale gdzie będziesz spał? No, na swoim łóżku. Y, I do tego jeszcze, czego grasz na moim laptopie? No wiesz, pozwoliłeś mi. No może i tak. A teraz zostaw nas w pokoju.
Przecież możesz spać w pokoju rodziców. O Boże. Albo możesz spać z naszą młodszą siostrzyczką na kanapie. O Boże, nie! Ej, chłopaku! Co chcesz, babo? Jeżeli... Jeżeli jesteś... Kurczę, jeżeli jesteś zły na swoją siostrę, nie wyżywaj się na nas. O Boże, niech ci żyłka nie pęknie. <laughs> Bardzo śmieszne. A teraz odsuń się. Bo co mi zrobisz? Bo to. Mój tata z policjantem. Ha, policjantów. Ja się boję policjantów. Kto ma komórkę? Ja mam. Podaj. No, daj mi tą komórkę. Diana, a ty masz? Tak mam, weź sobie. Okej. Dobra, numer taty. Mam dzwonić do mojego tatusia? No nie, ja się boję policjantów. I kto tutaj jest mikrusem? Tak, kochanie. A nic, tatuś, po prostu jakiś chłopak mnie zaczepiał. Ja mu zaraz dam, gdzie jesteś? Yy, na jaka to ulica? Ym, Sikorskiego dwadzieścia jeden, ul, ul, ulica Sikorskiego dwadzieścia jeden przez, przez dwa. Okay. Ulica Sikorskiego dwadzieścia jeden przez dwa. Dobrze, kochanie, zaraz tam będę. Pa, tato. Po. No. No dobra, będę spał na tej kanapie. Ale teraz musisz poczekać, zamknę drzwi. Musisz poczekać na mojego tatusia. Nie. Będę miał pierdziel. Ups. Cześć, córeczko. Hej, tatuś. O. Pan woźny? Tak, dorabiam sobie jako woźny. Mój tatuś. Mm. Wiem, ślimak. Krab, sorry, krab. No i jej, jej mama jest skunksicą, ja jestem krabem, zakochaliśmy się w pierwszym wejrzeniu. Dobrze, dobrze. I co, podskakujesz do mojej córki? Hm, hm, hm? Skrzypeczką ci dać? Weźcie się ogarnijcie. A tobie dać? Tak się odzywasz? Tak się do starszego odzywasz? Idź sobie. No dobrze. Do widzenia, panienki. Pa, tato. Do widzenia. O, nareszcie.
Hmm. Ale śmieszny filmik. D- Godzina dwudziesta pierwsza dwadzieścia. <laughs> Jakie to było śmieszne! Przyciście się! Bo co zrobisz? Właśnie, chcesz zostać? Zadzwonić po tatusia? Yy, nie, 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 już się uspokajam. Tak w ogóle to co jest w pokoju obok? Hmm, no zobaczmy. Idę z wami. Chodźmy, dziewczyny. Czekajcie. Zostań z nią, bo ona będzie płakać. Okej, co oglądasz? Chodź zobacz. Nie wywalaj się na laptopa. On jest mój. Uhu, jak super impreza je! Uuu, yeah, yeah, o, o, super, ziomy! No, na szczęście nie ma tutaj bab, jolo. Y, co się tutaj wyrabia? Bracie! Y, Diana? Baron? Co ty tutaj robisz? Nie, chyba co ty tutaj robisz? Nie, ty tutaj co robisz? Ja nocuję. Ja też nocuję. Ale ile nocujesz? Dwa tygodnie. Ja, ja, ja jeden dzień. I kto tutaj jest cienias? Ugh. Mogę nocować dwa tygodnie? Nie do mnie to pytanie! Mogę nocować dwa tygodnie? Nie! Och, nikt mnie nie lubi. Takiego sławnego modela, który zawsze wszystkich przedrzeźnia. I co? Jak się teraz czujesz? Normalnie.